Witajcie, o zacni króle i królowe i królowie. Kmieciów naszych poczciwych nam oddatkujących witamy jak zwykle chlebem i smołą. Co by im się dobrze na nas, <clears throat> znaczy, <clears throat> przepraszam, dla nas, to znaczy dla nas wszystkich pracowało. Pradawne smoki znów przemówiły do mnie nad ranem i przekazały przekaz, a w nim zawarły następujące wytyczne i rozporządzenia. Z racji tego, iż złagodziliśmy pożogę, jaką sprowadziły na nasze królestwo bezszelestne bestie z północy, bestie te nadlatywały również z innych kierunków wszechświata, co było prawie niemożliwe do odparcia. Z pewnością pamiętacie, co się działo. Wprowadziliśmy szereg udogodnień dla kmieciów, którzy mogli kmieciować koło domów swoich, przez co unikali pola rażenia tych potworów znikąd. Opracowaliśmy naklejki, które zapobiegną atakom smoków. Naklejki będą miały odpowiedni kształt i kolor, których owe smoki się boją. Tak, moi drodzy, boją się tego smoka. Oczywiście będzie już można wykupić za dukaty je wszystkie po przystępnej cenie dla nas. No. W najbliższym namiocie Podlicji, gdzie również w ramach kupowania naklejki otrzymacie serię przypominawczą na wszelkie ataki wariantów odwojów wspomagających Podlicję. Nasi podlitycy pod czujnym okiem oraz umysłem ścisłym Zagrabiusza Baxteriusza starannie przygotowali dla naszych kmieciów szpec ustawki, dzięki którym skarbiec <clears throat> królewski nie ucierpiał. Tak bym Zagrabiusza słyszał, ale mi się wydaje chyba.
Dlatego też postanowiliśmy przyznać sobie szereg nagród, które umilą nam nasz żywot doczesny w zamian za wszystko, co do tej pory zrobiliśmy dla Waulandii. Zagrabiuszu, o, chyba się połączył ze mną. Zagrabiuszu.
O, już jesteśmy, panie, coś żem słyszał tam w parlamentirze, że mówiłeś o jakichś nagrodach. Pochwalę się tutaj jeszcze na początek. Dostałem mini berło za zacne zasługi na tym, Światowym Waulandzkim Forum. Za zasługi, tak.
Dostał berło, ciekawe skąd.
Takie mikroberło dostałem, no bo wiadomo, nie mogę mieć większego berła niż wasi. Oczywiście bez kontekstu.
Nie możesz. Nie możesz mieć.
<laughs> Nie mogę.
To jest niemożliwe.
No. Zatem panie, z tego co żem tu usłyszał z parlamentira, nie wiedziałem, że tak ino szybko ty się połączysz, panie. Ano, panie, ja osobiście, bo skoro ty żeś wcześniej wysłał do mnie gołębia z zapytaniami, doleciał cały, zjedliśmy go też, dobry był bardzo, ale wiadomości sobie wzięliśmy do serca.
Dobry? Gołąbki są dobre.
Tak, wzięliśmy sobie do serca, zawinęliśmy go w kapustę i były gołąbki zawijane, tak jak moja mama tam kiedyś robiła. Panie, ja osobiście uważam, i skoro tak się nam przyszłość nasza maluje, a powinniśmy tego typu wydarzenia robić co najmniej przynajmniej 8 razy na 7 księżyców. Co uważasz, panie?
Mądrze prawisz, Zagrabiuszu, mój najbardziej lojalny z lojalnych. I choć twe usługi wałmistrza kosztują mnie coraz więcej, to znaczy kmieciów, jestem gotów przyznać tobie rację i zgodę wyrazić co do twoich planów. Zatem niech tak się stanie. Niechaj wszystkie kmiecie dowiedzą się, iż będziemy nagradzać tych, którzy wraz z nami dbają o bezpieczeństwo tych, których chronimy przed tymi, którzy z nami nie są.
A co nie są? Co nie są?
Jak to co nie są?
No co nie są i skąd? I dlaczego z nami?
No Zagrabiuszu, tych, co nie są z nami.
No dobrze, panie. Ale my nic nie niesiemy, więc jak ktoś z nami może coś nieść? Nam nie wypada i to na dodatek nieść z tych, co nie są z nami.
No nie są z nami, ale to nic, bo i tak ich nie znoszę. Dlatego oni nie są z nami.
Ach, czyli nie są z nami, ale jednak nie niesą. To kto niesie za nich? Skoro my nie niesiemy, ani oni nie niesą.
My, czyli nie oni. Jesteśmy z nami, a oni nie są z nami, ale dlaczego nie są?
Za moment, ja tego nie zniesę. Znowu po nocach czytam zapiski Andrzeja. Zatem, panie, jeszcze raz zapomnijmy na moment o fizjolofowaniu i skupmy się na tym, co trzeba czynić, ażeby kmiecie się nie buntowały zbytnio, gdy im to do posłuchu zapodamy.
Co zatem proponujesz, Zagrabiusz?
Wykorzystamy to, co zwykle. Będę lepiej brzmiał niż z piórem, bo z berłem. <laughs> Wykorzystamy to, co zwykle, tą kmieciową semantykę. Temat zaczerpnięty, jak to było. Tu mam więcej ze zwojów zatytułowanych Inżynieria Mas. Oczywiście autorstwa niejakiego Edwarda Słowianina, co jest zakazane dla pospólstwa i kmieciów. Tylko to jest dla nas, panie. I powiemy, że wszyscy żeśmy tym razem, żeśmy w tym w ogóle razem jesteśmy i robimy to
Ja w ogóle słyszałem, że jakiś Klepuszewski to rozdaje.
podobno. I robimy to wszystko dla naszego wspólnego dobra. Następnie wykorzystamy ich empatię. Kurczę, w ogóle kmiecie mają empatię? Panie, ale dobrze. Nauczymy ich tej empatii, to znaczy, no, ale oni już umieją ślepo wierzyć. Dobrze. Oraz wiarę w to, że warto nam zawierzać i ściągniemy z niedalekiej krainy kmieciów, niemytych, tych takich kolorowych oraz maga, który nimi przewodzi.
O! Maga powiedziałeś? To brzmi kozacko. I w pompę jeża jarzębinowego chciałbym, aby jak najszybciej coś więcej się o tym magu dowiedzieć.
Ach, z tego, co nam tutaj w kolejnych notatkach, gdzie tu ja
Zatem jakie on moce posiada, wiesz może? Nawałwijaj mi to szybko.
Ano, z tego, co mam w notatkach, to jest on jednym z tych cwelmagów, których nie ma wśród tych, o których już zapomniano, że o nich w ogóle pamiętano, że pamiętano, bo pamiętano i nie pamiętano.
Czytałeś Andrzeja.
Posiada on moc kontrolowania umysłu, tylko ja na Andrzeja jestem odporny. Posiada on moc kontrolowania umysłów kmieciowych nie tylko w bezpośrednim kontakcie, ale również moc ta jawi się potęgą, nawet poprzez parlamentiry. <laughs> Rzekomo. Posiada on moc podobno kontrolowania umysłów, ale nie naszych oczywiście, bo ma blokadę wpisaną, żeby władców nie tutaj kontrolować i nas, tak? Jesteśmy bezpieczni. Kmieciowych i nie tylko w bezpośrednim kontakcie, wiecie jakim, takim przymizianiu, ale również moc ta jawi się potęgą nawet przez wspomniane owe parlamentiry, to znaczy chyba on pewnie takie słowa kluczowe panie używa.
Powiem ci coś niebywałego, takiego maga nam potrzeba. Co jeszcze na temat, na ten mag w swoim repertuarze sztuki magicznej? Co on tam takiego posiada?
Potrafi on jeszcze grać, oprócz na nerwach, na kmieciowych emocjach i wie, na co teraz nastawione są te trendy, te zapodania kmieciowe, bo jak mi wiadomo, to sam jest po części ich twórcą, no dlatego Woj tobie, panie, i mnie tutaj zdawał relację, że się malowali na niebiesko-żółto, czy tam odwrotnie. Ale to czas, by każdy region walczył na swoim zimy, no przed dyplomacją, dostępnym prawem ze... A, dobra, to nie to, ale bój o nasze wspólne przetrwanie. Z dalszych zapisków wynika, że kmiecie bardziej wierzą w to, co im powie, niż sami sobie wierzą. W dziale takim hobby runy, co mówią, że bardzo lubi szybką jazdę karocą.
Ja też lubię.
Podobno ma ich 33. A lubi grywać tą miską w polo oraz...
33 to makarotesony chyba, masony, tak. Z tego co.
Tak, makalesony, tak. I lubi grywać miską w polo oraz uwielbia dużo zjeść. Pewnie dlatego może mu się pewnie będzie chciał od nas Koryto Plus za darmo.
O, to tak jak ja.
Ha!
Może.
Ciekawe.
Zobaczymy, co potrafi.
Ale my to Koryto Plus zmniejszyliśmy, panie, wie pan o tym. To tam rozmowa już była na ten temat.
O! O!
No przecież Woj prosił o to, żeby kmiecie nie mieli za dużo, bo znowu oddatkują wszystko wszystkim za darmo, tak?
Mhm, no to dobrze, tak też zrobimy.
Oddatkują wszystko, prosiaka plus im zjedli, no to musimy jednorazowego zrobić. No już żeśmy tam, już nasz tak, dlatego mamy takiego szewczyka dratewkę, co który się pokusi, aby zjeść tego świniaka, to się saletry i siarki nażre i wypije kałużę.
Jednorazowy prosiak plusz, może być.
Dobra, ale to już to są nasze legendy, ale mamy takiego kogoś.
No i co jeszcze ten mag? On dużo je, no i co z tego? Co z tego wynika?
Ogólnie jest rzekomo okazałych kształtów, dlatego wcale mnie nie dziwi, że w jego plemieniu został okrzykniętym smalcem alfa. No też nie
A, no smalcem alfa, to mi niewiele brakuje, też będę smalcem alfa, pracuję nad tym.
Tak, ale ty panie, ty będziesz tym smalcem roślinnym alfa.
A, no tak, rzeczywiście.
Tego co mi wiadomo, bo ty masz, panie, dietę odpowiednią, żebyś mógł przetrwać. Tak, jest.
Zatem trzeba go zawezwać. Jak najszybciej niech nasz sęp kretarz szykuje glejt i śle go listem poleconym.
Tak jest, o jaściem, panie, już wydam odpowiedni rozkaz. Ej ty! Słyszałeś? No widzi panie, ja już bezprzewodowo działam, także...
Dobrze, dziękuję ci za tym Zagrabiuszu bardzo. Jeszcze jedno pytanie mam w sumie do ciebie. A jak zwie się ten mag w ogóle?
Zaraz, gdzie ja tu mam? Jeszcze mam tu drugie, trzecie notatki. Gdzieś to było. On jest... Propagandalf. Propagandalf Szury.